Patrzcie na to. Jaki numer w ogóle. Taka mała przerwa, stacja, wiadomo, no. Trzeba pauzować. Tu obeszłem tutaj te frytki. Kolejna budka. Tak sobie siedzę. <laughs> Kurde. Ale numer. Ale numer. <laughs> Kurde. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Ale mam dzień zrobiony, kurde. No i po dniu. <laughs> Po co chodzić, jak to wszystko pod ławkami leży? 5 dyszek. <laughs> Wlatuje, pauza, kurde, muszę sobie, wiadomo, dymka puścić, no bo jak? Tak generalnie to nie ma za wiele tego, a tu taka niespodzianka. Także a zawijamy ciebie tutaj. Trochę taka przemoczona jesteś. No to kurde, <laughs> warto pod tymi ławkami tutaj przejrzeć się, widać kapsle, śmieci pełno. <laughs> No ale 50 też jest, no i elegancko, i dzień zrobiony, kurde, jest na paliwo. Te moje straty zostają.